Dzień dobry, Agnieszka Sovilo z tej strony. E, właściwie to dobry wieczór. <laughs> Na samym wstępie wszystkiego najlepszego dla Was, moje kochane raczki. E, na urodzinki, no nie, te czerwcowe raczki przede wszystkim. Teraz są w takim okresie przedurodzinowym. <clears throat> Nie szarżować energią, nie denerwować się, nie dawać się denerwować, odpuścić i puścić wszystko, co jest negatywne, co jest wyczerpujące, co jest beznadziejne, co jest w ogóle niepotrzebne. Dobra, ja sobie tutaj ustawiłam już talię. Zobaczymy sobie, co ona tutaj pokaże. O Jezus, jak pięknie, wiecie o tym. Dobra, to jest lagus. To jest lagus, tak. To jest lagus. To jest runka, która informuje o... Wiecie, o czym ona informuje? Ona informuje o miłości. Co wy na to? Hmm. O takich pięknych przeżyciach emocjonalnych, o takich sytuacjach, gdzie ktoś jest najszczęśliwszy na świecie, gdzie kto, kogoś rozpiera energia i rozpiera go chęć, że tak powiem, zatopienia się w czyichś na przykład ramionach. O, no. To są też runy powrotów, ale też oczyszczenia jest ta runa. Poczekajcie, ja muszę coś zrobić i ja wiem, że Wam się to nie spodoba, ale nie wyłączę tego nagrania. Musiałam przeczyścić kamerkę, <laughs> no, bo zapomniałam na początku. No co? Dobra, nieważne. W każdym bądź razie jest to runa, która może informować o tym, że po pierwsze bardzo dużo zagranicy tutaj się będzie kładło. Po drugie, generalnie rzecz biorąc, nowych, fajnych, emocjonalnych znajomości, ale takich, które przynoszą same dobro, same takie poruszenie zdrowe, gdzie wy możecie tworzyć, gdzie wy możecie w pewien sposób na wyższy poziom takiej swojej egzystencji wejść i twórczej, i intelektualnej, bo emocje w tym nie przeszkadzają. I, i po prostu to jest taki fajny, super moment w tym czerwcu na oczyszczenie wszystkiego. No, czyli puszczenie pewnych rzeczy, podziękowanie za współpracę, ale w taki ładny sposób. To wszystko, co w maju było, nazwijmy to po imieniu, było dramatyczne na przykład. Te wszystkie rzeczy, które zrobiłyście lub nie zrobiłyście, te wszystkie sprawy, które były w niemożności, że tak powiem, jeżeli chodzi o załatwienie, jeżeli chodzi o przeprowadzenie, jeżeli chodzi o w pewien sposób takie yy, no, zainicjowanie też, bo tutaj yy, pewne rzeczy mogły być na myśli, ale poczekajcie, bo sobie założę jedną. No, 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 jak w mordę szczelił, chodziło o miłość.
No, to to, co się nie udało, że tak powiem, w maju, uda się w czerwcu. Co wy na to? <laughs> I tak naprawdę to jest czas dla Was na to. E, dopiero teraz, dopiero w tym momencie jest czas na to, żeby wejść w energię miłości, żeby się otworzyć, żeby popłynąć. Tak, Laguz, płynięcie. Po pierwsze, masa wody u Was będzie, masa oczyszczenia, wszelkie techniki oczyszczające, generalnie rzecz biorąc, przysięgam, jak chrzest, e, tak samo możecie stosować. To jest teraz magia kobieca, to jest teraz magia wody, to jest teraz wszelkie, wszelkie, wszelkie e, oczyszczające jakieś, e, nie wiem, kąpiele, jakieś sytuacje, gdzie e, wpadacie do morza, gdzie, no, jak ta Wanda, właściwie dobra, nie jak ta Wanda, to już nudna. E, po prostu wpadacie do morza, teraz widzicie to, jak wpadacie do tego morza i się oczyszczacie, ale tak do czubka głowy. Tak, że wychodzicie jak ta, ta mokra Zuzanna. W każdym bądź razie ja Wam powiem tak, bardzo dużo z gości z zagranicy, bardzo dużo informacji z zagranicy, w ogóle takie wymiany, że tak powiem, informacji właśnie pomiędzy ludźmi, ale różnymi ludźmi z różnych stron świata. To jest teraz takie ciekawe. Może Wy się gdzieś zalogujecie na jakichś stronkach, gdzie będziecie chcieli się uczyć języków, będziecie się chcieli uczyć jakby o nowych państwach, o nowych kulturach. Po prostu ścigną Was ludzie z innych miast, krajów, z nadwody. Bardzo dużo tutaj widać takich energii um, balansujących. Wy w maju mogliście mieć, że tak powiem, przepraszam za wyrażenie, ale ja to powiem, takiego delikatnego pierdolca emocjonalnego i szarże mogły być takie na zasadzie nie wiem czego chcę, chciałbym, ale się boję, o, na zasadzie Boże Święty, a co to będzie, jak się wydarzy? No i pewne rzeczy się nie wydarzyły, pewne rzeczy nie doszły do skutku, a inne rzeczy najprawdopodobniej niektóre osoby, którym o tak bardzo duża zazdrość poleciała, popierdzieliły plany. No i dobrze, i teraz jest taki czas, gdzie te osoby nie będą miały do Was dostępu. Zresztą ja mam takie wrażenie, że skoro ta Laguz wyszła w tym czytaniu, to wy ym, znajdziecie sposoby, ym, bardzo łagodne sposoby, ale jednak na to, żeby zblokować pewnych ludzi. No. Druga rzecz, że Laguz potrafi zwrócić energię falą, wręcz falą uderzeniową, która została w pewien sposób do, do, do nas na przykład wysłana i, yy, i krzywdę nam miała zrobić na jakimkolwiek poziomie. Także to będzie bardzo ciekawy, yy, że tak powiem, miesiąc. Urlopy świetnie się udadzą. Pamiętajcie, że będzie bardzo dużo informacji od byłych osób, od byłych przyjaciół, byłych znajomych, byłych kochanków, byłych partnerów, no byłych mam i byłych y, tatów, to chyba trochę trudno, chociaż Laguz to intuicja wielka, wielka.
Mogą być jakieś sny. Możecie dostawać wsparcie i podpowiedzi od właśnie tamtej strony. No to pozdrawiajcie ją oczywiście bardzo słodko i serdecznie. E, w każdym bądź razie jest to taki okres, gdzie bardzo dużo rzeczy ruszy do przodu. Dlaczego? Dlatego, że będzie ku temu energia. Będzie ku temu przepustowość, będzie ku temu, że tak powiem, nie będą zakłócać emocje jakby planu tego, co jest najważniejsze. Fajnie, ja mam takie wrażenie, że wy zadbacie o siebie bardzo. Dużo zresztą opieki tutaj widać z zewnątrz. Wyrównanie pewnych rachunków, lagus, czyli krótko i tematycznie. Jeżeli już czyścimy na przykład łazienkę, no to wiadomo, że czyścimy i wannę, i kibelek, i umywalkę, tak? Więc tutaj będzie czyszczone wszystko razem do kupy. Prawdą to jest, wiecie o tym, że to jest prawdą. <laughs> Przepraszam. Ale to nie koronawirus. O, ciekawe, czy nie zdejmą filmu. No summa summarum w każdym bądź razie. Mm, dobry czas, wykorzystać go trzeba maksymalnie. Maksymalnie. To są też odtrutki. Świetnie Wam wyjdzie połączenie, że tak powiem, nowych jakichś tam diet, różnych innych naparów, różnych innych rzeczy z ćwiczeniami. Wszelkim. Ja tu widzę, że większość raków po prostu się rzuci do jakichś rzek, do jakichś mórz, do jakichś oceanów i zacznie pływać. Zacznie autentycznie, generalnie rzecz biorąc, pracować nad swoją sylwetką, ale to tak w sposób, który jest łagodny dla ciała, a z drugiej strony porusza wszystkie mięśnie. Fantastyczna sytuacja. To jest też wyszczuplenie, to jest wypięknienie, to jest lagus, to jest pani jezior. Lagus to jest taka nimfa, taka eteryczna, taka delikatna, taka czuła, taka piękna, taka. Także panowie, żebyście nie ten, nie zniewieścieli. <laughs> Żartuję, ale będziecie też skorzy bardziej po prostu do, do czułych takich momentów, do czułych takich spotkań. No, fajnie się zadzieje. Przepływ gotówki tutaj widać, to jest więcej niż pewne. Proszę, przepraszam, bo ja tego komara muszę gdzieś odtegować, bo on zaraz mi wlezie i na kamerę, i jeszcze na nos. Proszę, moskitia, tak, proszę ja Was, widać tutaj przypływ fajnej gotówki, <clears throat> ale też jakby rozliczenie z długów, generalnie rzecz biorąc zaległości jakieś, to jest takie przyjemne, to jest takie zbalansowane. Jest, Lagus też daje bardzo fajne, że tak powiem, pojednania, porozumienia, dojście dwóch zwaśnionych stron do pogodzenie w rodzinach. To jest najważniejsze, bo to jest rewelacyjna energia, jeżeli chodzi o opiekę rodzinną, jeżeli chodzi o połączenie matek z dziećmi, jeżeli chodzi właśnie o takie uzdrowienie z relacji, które są na takim poziomie faktycznie emocjonalnym, nie? <clears throat> Bardzo fajna energetyka.
Pomysły tutaj będą na przeprowadzki gdzieś bardzo daleko. Zresztą w pewien sposób Wy możecie pomagać komuś się usadowić gdzieś za granicą na różne sposoby. Także tutaj każde ryzyko się opłaci akurat w czerwcu. Wbrew pozorom, nie wiem, jak to jest możliwe. Czekajcie, bo mnie oni naprawdę tutaj zjedzą. Jak Boga kocham, co się wydarzyło takiego, że latają, latają i po prostu ten. Poczekajcie, muszę coś jeszcze zobaczyć. No, zakończenie pewnych spraw. To jest bezdyskusyjna energia zakończenia pewnej historii. Laguz, która odpłynie po prostu, bo to jest jak widzicie, Isa i Kenas, no nie? Taka energetyka. I tu jest zamknięcie pewnego, pewnego rozdziału bardzo niesmacznego, bardzo takiego niemiłego, takiego, takiego, który wam spędzał sen z oczu i w ogóle, i y, zawracał głowę i nie byliście w stanie nic zrobić, byliście rozedrgani, byliście w kropce, byliście w takim potrzasku, nie mogliście nic z tym zrobić. Tutaj właśnie energię pokazują Laguz, oczyszczenie, puszczenie tego wszystkiego, zamknięcie rozdziału, do widzenia, płynę dalej. Statek wziął, odcumował i generalnie rzecz biorąc popłynął. No. I tak to właśnie wygląda. Tak, wszystkie właśnie tego typu imprezy, jak jakieś rejsy, różne inne pierdoły, jak najbardziej brać i to od ręki. E, ja bym tylko się, bo tutaj mogą być jakieś oświadczyny, tu mogą być sytuacje, gdzie naprawdę staniecie, e, staniecie przed, e, że tak powiem, no z jednej strony pięknymi wyborami, a z drugiej strony trudnymi wyborami. Bo przy Laguz trzeba niestety ale uważać na to, co projektujemy. Bardzo mocno. I teraz, jeżeli jest ogromna chęć miłości, to żeby nie nakręcać tej sytuacji, naprawdę, żeby jej nie nakręcać, żeby siebie nie nakręcać, że to na pewno miłość. <laughs> Kiedy to na przykład jest potrzeba tylko bliskości, nie? To jest ważne. <clears throat> Ale z drugiej strony, jeżeli to jest potrzeba bliskości, a e, przylezie ta miłość i nie wiecie, co się <laughs> dzieje, tak naprawdę, tak spokojnie, fajnie się czujecie, to też, żeby to zauważyć, bo Laguz daje naprawdę dużo darów kobietom po prostu tutaj. No fajnie, z drugiej strony to wasz czas, jakby nie było. Fajnie, tutaj też sprawy rodzinne, jeżeli chodzi o ten czas prenatalny, jeżeli chodzi o ten czas z dzieciństwa, to wszystko powypływają pewne gorzkie żale, że tak powiem, i będziecie potrafili wybaczyć, będziecie potrafili oczyścić się z pewnych, no właśnie, takich trzymających jeszcze was w ryzach, że tak powiem, energii, które nie pozwalają na to, żeby wejść na przykład w związki, nie? Że jest bardzo trudno wejść w związki, że w pewien sposób po prostu boicie się. Także niektóre z Was, kochane moje, tutaj widać, że będą szły na terapię wszelkiego rodzaju, zapoczątkują, że tak powiem, ten etap. No i jeszcze jedna rzecz.
Jeżeli są raki, które mają firmy sprzątające, które mają firmy, nie wiem, jakieś, no nie wiem, sprzątające, myjące, cokolwiek, no nie wiem, zajmujesz się myciem statków, myciem powierzchni płaskich, różnych innych rzeczy. Ja wam coś powiem, wy tutaj będziecie mieli po prostu <laughs> przesrane, bo będzie tyle zleceń i pracy, naprawdę. Także stawiać na pracę, którą lubicie. Dla niektórych osób po prostu może być zatrzęsienie na przykład oczyszczania ludzi, czy oczyszczania energii pewnych, uwalniania i tak dalej, bo to jest tego typu energetyka. Bardzo dobrze wyjdą wszystkie, ale wszystkie, wszystkie projekty, które są związane z artystyczną stroną życia. Wszystkie. Jak jeden mąż. I bardzo duża wena twórcza, jeżeli chodzi o na przykład takie klarowne, krystaliczne, takie do, fajnie do zrozumienia, na przykład na papierze przedstawienie spraw. To jest taka, będziecie mieli ogromną wenę twórczą i to do wszystkiego, do wszystkiego. Tu tylko prosiłabym o jedną bardzo ważną rzecz, bo Laguz to jest coś, co no dobrze by było nie odwracać tej energii, a mam takie wrażenie, że przez te pierwsze dziesięć dni czerwca możecie mieć takie zapędy do tego. Uważajcie, w co wleziecie, bo jak wy odwrócicie Laguz, jak wy nie wykorzystacie tej energii prawidłowej, wzorcowej, to Laguz potrafi was utopić. Dokładnie. Czytajcie sobie to jak chcecie, ale po prostu nie zatraćcie się w pewnych rzeczach, nie przeszarżujcie pewnych rzeczy. Więcej pokory i zastanowienia się, ułożenia się, aniżeli walki. To na pewno, nie? Ja bym się jeszcze zastanowiła nad jedną rzeczą, dlatego że często Laguz przynosi właśnie taką sytuację, gdzie ktoś wraca z zagranicy, mimo że go nie było bardzo długi czas i nagle mówi: hej, jestem, słuchaj, chciałbym, chciałabym z tobą znowuż być, chciałabym z tobą funkcjonować, mam pomysł na biznes, wiesz, ja cię kocham i tak dalej. Natomiast bardzo rzadko, bardzo rzadko ta energetyka w momencie, kiedy się wchodzi na trzeciego albo daje się komuś wejść na trzeciego, że tak powiem, przynosi spełnienie. No niestety to jest właśnie w taki sposób, więc może nie róbcie sobie tego, dobrze? Teraz tak, jeżeli macie jakieś pomysły emocjonalnie, gdzieś pod wpływem impulsu na przykład będziecie tworzyć, To to jest tak, na przykład załóżmy, siadam do obrazu i po prostu przychodzi mi myśl, że ja mam namalować to i to i od razu biorę farby i nie tam nie dyskutuję ze sobą sama, że się najpierw wykąpię albo to, albo tam. Nie, po prostu pod wpływem impulsu od razu generalnie rzecz biorąc maluję. I idzie ta energia. Pamiętajcie, że najpiękniejsze rzeczy stworzycie pod wpływem impulsu. Ale nie w rozszarganych, zwariowanych emocjach, tylko pod wpływem impulsu. Bardzo dużo będziecie miały tych impulsów właśnie z góry, właśnie od intuicji. Słuchajcie się jej w tym miesiącu i wbrew pozorom wszelkie znaki wodne będą waszymi towarzyszami podróży. Uczyć was albo najbardziej pomocne. Ale tutaj też pamiętajcie o jednej bardzo ważnej rzeczy. Za dużo wody robi bagno. Dlatego bardzo proszę się uziemiać, nie wiem, gdzieś tam szukać, brać za tyłek i, i nie wiem, dyskutować z nimi, spotykać się i w ogóle, na przykład znaki ziemi, żeby trochę więcej tej ziemi było, tego uziemienia, uziemiać się właśnie na różne sposoby, tak? Praktycznymi, sensownymi z, sytuacjami, gdzie faktycznie pracujecie, gdzie nie odlatujecie, gdzie nie jesteście tylko w tej takiej energii wody. To jest bardzo ważne. No nie wiem, no tak troszkę, żeby tej wody nie było aż tak strasznie dużo, to można jakiś ogień tam odpalić, generalnie rzecz biorąc, żeby ona troszkę wyparowała się, podgrzała i wyparowała. Ale ja mówię poważnie, czyli znaki ognia i znaki ziemi generalnie rzecz biorąc będą Wam bardzo pomocne. Znaki powietrza mogą troszeczkę fal narobić w życiu, czyli pewne zakładki takie właśnie na morzu, tej, na tej wodzie, że tak powiem, takie wzburzające. Uważajcie po prostu najnormalniej w świecie. Bądźcie bardzo takie spokojne, bardzo takie wyrozumiałe, ale też nie bierzcie do siebie tego, co znaki powietrza będą w tym miesiącu sobą reprezentowały, jeżeli chodzi o Was. Laguz pokazuje natychmiast, bo ona pracuje na intuicji, ona pokazuje natychmiast, kogo trzeba wyeliminować z otoczenia. Natychmiast, wy się nawet z tym nie kłóćcie, tym bardziej, że ja tutaj dołożyłam runy i mm, mówię, ten maj mógł być miesiącem, gdzie pewne rzeczy się nie udały, ale ktoś żłobił, ktoś żłobił, jakiś taki skurwysynek, że tak powiem, żłobił, żeby się coś nie udało, co mogło być naprawdę bardzo fajnego, bardzo dobrego. I teraz wykorzystujcie ten czas, żeby zrealizować swoje właśnie cele na, po, na polu przede wszystkim uczuciowym i e, zawodowym, biznesowym przede wszystkim, ale wiecie co?
Przy Laguz dobrze jest niektórym osobom mówić zupełnie sprzeczne informacje. No. Objąć taką strategię, żeby <laughs> no właśnie, żeby nie wiedziały, jak jest naprawdę. Nie chwalcie się swoimi sukcesami, swoją miłością, swoimi partnerami, swoimi propozycjami, że tak powiem, które otrzymujecie od ludzi, którym się podobacie na przykład, którzy chcą z wami współpracować i tak dalej. Po prostu nie chwalcie się w tym, w tym miesiącu niczym. Dobrze? Bądźcie takie wyrozumiałe w tym, takie dla siebie wyrozumiałe. Jak ty nie klepniesz, to inni nie będą wiedzieli. No i nie będą mogli posłać energii. Dowiecie się o jakiejś osobie, która, yy, która tutaj w pewien sposób, yy, znaczy małą satysfakcję możecie mieć w tym miesiącu, jeżeli chodzi o wieści z daleka i jakby załatwienie pewnych spraw w sposób pozytywny, gdzie mogłyście mieć jakieś tam obiekcje, czy ktoś jakąś zapłatę dostanie za pewne rzeczy. Tu się to wszystko wyprostuje. Dostajecie informacje z, z zagranicy, że wszystko idzie dobrze, wszystko idzie bardzo dobrze, generalnie rzecz biorąc, że nawet lepiej niż by wam się wydawało. Nie wiem, coś tutaj jeszcze będzie pooczyszczane w sprawach towarzyskich, ale nie, to u dzieci raczej. Mhm. No, dzieci jakieś informacje na pewno na temat bardzo dobrych, że tak powiem, spraw zawodowych, jakiegoś takiego naprawdę wypłynięcia na powierzchnię. Także tutaj na to może to będzie zaproszenie, coś podobnego, co generalnie rzecz biorąc wam przyjdzie rozpatrzeć. No ja bym na waszym miejscu jechała. No co wy zrobicie? No to cóż. Ze ślubnymi proszę się godzić, ze ślubnymi proszę się e, troszeczkę bardziej nimi zająć, bo ślubne tutaj osoby y, będą bardzo takie napięte, bardzo będą potrzebowały tego, żeby im pokazać, że są ważne w waszym życiu. E, ja mówię poważnie, bo inaczej możecie po prostu mieć akuku w postaci bardzo dużej e, no niespodzianki na zasadzie właśnie tego trzeciego, czy tej trzeciej. Po co wam to? Ja was uprzedzam. To jest energia Laguz. Żebyście nie były zdziwione. Nie odwróćcie tej energii na y, y, właśnie minusową. Kochani, używki, powtarzam, troszeczkę odstawić wszystko, co nie służy, generalnie rzecz biorąc. Y, I jeszcze jedna rzecz, to jest doskonała nauka, dla, to inaczej czas dla nauki na rzeczy nowe, <clears throat> zupełnie nowe, ale zupełnie odjechane i zupełnie nowe. Bo będziecie się uczyć nie tyle poprzez intelekt, będziecie się uczyć poprzez zapamiętywanie emocjonalne. Nie wiem, to będzie bardzo dobry czas. Bardzo dobry czas. Zresztą sami mi to napiszecie. Dobra, kończę z Wami. Kocham Was bardzo, buziaki Wam daję. W czółko Wam daję, tak. Życzę Wam fajnego miesiąca. I proszę zadbać o siebie. Tak. No i Lagos to jest takie fajne odzywanie się, mówienie komuś, że się go lubi, kocha, że jest dla nas ważny. No. Oczyszczanie przez bieganie. Fajne hasło, no nie? Oczyszczanie przez bieganie. No i pływanie. Tak najłatwiej. Dobra, buziole. Trzymajcie się ciepło. Pa!